Chciałbym zaprosić Was bardzo serdecznie na grupę na Facebooku Skoczkowie Tomileo. Grupa dopiero jest nowa, świeżutka, parę osób już dołączyło, więc też możecie. Link oczywiście w opisie. Memy, wasze filmiki, ode mnie challenge, to wszystko znajdzie się na grupie. Zapraszam. Elo, elo, tutaj Tomileo, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj parkour w edycji domowej, czyli tak naprawdę parkurowy dom, tak to nazwijmy. Lecimy z tematem. Dzisiaj e, przede wszystkim zajmiemy się treningiem w domu. Najpierw ja, a potem pokażę filmiki widzów i te sceny, które pojawiły się na moim mailu, zostaną w dzisiejszym vlogu wykorzystane. Idziemy. No i teraz mamy fajną opcję, ponieważ jest oparcie od kanapy i mogę to wykorzystać do zrobienia konga, tylko na odległość się nie opłaca. Mogę to zrobić po prostu tak, że stąd wylądować tu, tylko najpierw muszę spakować to. No prawie. Nawet w domu można zaliczyć faila. I w ten oto sposób stworzyliśmy możliwość zrobienia konga do preca. Na razie odległość mała, ale zobaczymy. Jak widać, da się zrobić. Zaraz spróbujemy większe odległości. No, odległość jest spora. Nieźle, idziemy dalej. Jeżeli chodzi o salta, no to niestety raczej tutaj nie zrobię, bo ja tak naprawdę stojąc tutaj dotykam sufitu. Tutaj jest naprawdę dość nisko. Mówię, to nie jest takie typowe mieszkanie w bloku. Ani nawet nie jest typowym domem <laughs> w ten sposób. To jest, jeżeli ktoś wie, to to jest coś na zasadzie chatki holenderskiej, chatki angielskiej, która jest po prostu obudowana, ale no nieważne, możecie sprawdzić, wygooglować. E, ale spróbuję zrobić salto tutaj z miejsca, po prostu zdejmę podstawy, ułożę sobie jako lądowanie, zobaczymy, co wyjdzie. Oj, ciężko, ciężko. Tak jak mówiłem na tamtym filmie, że może być nawet skok na wycieraczkę. No i trafił się też taki, taki filmik, potem wszystko zobaczycie. No i żeby nie było, to ja też muszę.
Nie wiem dlaczego, ale bardzo często jak to robię, zostaje mi ręka. Po prostu przygniatam sobie nogą i nie jestem w stanie tego zrobić dalej. No elo. <laughs> I na chwilę przejdziemy jeszcze, że tak powiem, na stage numer dwa, na inne pomieszczenie. Coś wam pokażę. Jako że wszyscy mówią, żeby zostać w domu, no to ja też jestem. I oprócz tego mam możliwość wyjścia na tak zwany taras. Więc wychodzimy, uwaga, i w ten oto sposób mam materac. I do czego ten materac? Ano, jako że mam być tutaj w środku, a nie na zewnątrz, czyli tak naprawdę metr dalej mogę być już na zewnątrz, na polu tak zwanym. Nadal jestem w ten sposób w budynku i mogę ćwiczyć stanie na rękach. Nie będę was zanudzał godzinę staniem przy ścianie i uczeniem się odchodzenia od ściany, bo na tym tak naprawdę opiera się nauka, na praktyce, praktyce i jeszcze raz praktyce, tak jak ze wszystkim. Zatem przejdziemy teraz do waszej kompilacji. Mój trening już się odbył. Co najważniejsze, musicie wziąć pod uwagę to, że pliki, które zostały podesłane, są różnej jakości. Niestety nie wszystkie są Full H D i może być różnica jakości, ale weźcie to jako taką fajną kompilację. Jedziemy.
Trochę się cykam, ale uwaga. Plecy na wycieraczkę.
Dziękuję wszystkim za podesłanie scen. Było fajnie, fajna zabawa się utworzyła, kompilacja. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co wam się podobało, co też nie. Zostawcie subskrypcję pod nowym kanałem, na którym będą live'y i nie tylko. Oraz zapraszam was do grupy Skoczkowie Tomileo na Facebooku, link w opisie i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć!